Hej, cześć. E, Witam was w pierwszym odcinku z przeglądu modyfikacji. W tym, e, tym razem, nie tym razem, tylko teraz przedstawię wam moda o nazwie Optifine. E, On nam zwiększa ilość F P S-ów. I pod którym, no, no, i jeszcze dodaje coś takiego jak zoom. Właśnie, teraz pokazuję. Pokazuję, sorry. Mm, na przykład, patrzcie, mogę tu zobaczyć, czy tam jest drewno. I dodaje nam coś takiego jak Details, Animations, Quality, Performance, Other. I Quality i Performance nie wiem, co znaczy. Details to są detale. Na przykład słońce, yy, niebo, gwiazdy i tak dalej. Animacje można tutaj dać allow alone albo kto jak woli. O, ja dam na allow. Quality. Tu jest custom sky i tak dalej. Nie wiem też, co to znaczy. Tutaj performance było, więc nie będę tam tłumaczył. I tutaj inne. No to to chyba tyle. A i czemu mnie nie było? No nie miałem za bardzo czasu, między innymi szkoła i tak dalej. No to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, dodawajcie do ulubionych i tak dalej, i tak dalej. Udostępniajcie znajomym. No to pa!